Prawdopodobnie znalazłem najlepszy cena do jakości soundbar na AliExpressie od ULTIMEA, model F trzydzieści. Jest to nowość. Dlaczego najlepszy? Bo ma tak zwane upfiring speakers. Oznacza to, po angielsku, że głośniki grają do przodu, jak i do góry, pod kątem, czyli odbija się od sufitu. Ta funkcja jest zarezerwowana dla ultra drogich soundbarów innych marek. A tutaj mamy to w niższej cenie, w nowości. Sprawdźmy go. Gold trim. Cing, cing! Ah, bam. The ultimate experience. Akcesoria. Uchwyt na ścianę. Konwerter boczny na H D M I. Pilocik. Elegancko. H D M I. Optyczny. Kołki i śrubki. Kolejne dwie śrubki, tym razem czarne. I zasilacz. Prezentuje się prestiżowo, a porty, jakie mamy z tyłu, to zasilanie, subwoofer U S B optyczny i H D M I z arkiem. Prestiż. Przewód do subwoofera ma jakieś trzy metry, mniej więcej. W aplikacji mamy tutaj możliwość equalizera. Equalizer manualny, możemy swój styl zapisać. Aktualizuje się najnowszy firmware. Zacznijmy od głosu. Fachowca dzisiaj trudno, więc żeby coś zrobić, najlepiej zrobić to samemu. Ale do tego trzeba mieć narzędzia. I udając się na Temu, znalazłem dość niedrogi zestaw narzędziowy. Przykładowo Diaks w dzisiejszym odcinku. No Diaks może Ci się przydać do różnych rzeczy. No właśnie, pamiętajmy, że to jest bardzo duża kompresja z YouTube'a. Ja zresztą nagrywałem to mikrofonami nie najwyższej jakości, więc gdybyś odsłuchał film z płyty D V D Blu-ray, no D V D Blu-ray, albo z V O D, gdzie jest Dolby Atmos, to ta jakość będzie nieprawdopodobnie większa, no ale nie mogę Ci ze względów praw autorskich tego zaprezentować. Więc może kontynuujmy w coś bardziej żywszego.
Ja pierdolę, jak to mocno gra! Dobra. Uff. W uszach dzwoni. Czekaj, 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 czekaj. Wszystko wspaniale, ale co z Dolby Atmos?
Right now, you're listening to where cinematic audio has been. Because we are so used to hearing sound this way, we don't notice that it is merely a fraction of what its potential could be. But what if sound could be extraordinary? Again.
Engines are up and burning.
Opening main doors for secondary deployment.
Two are away.
What if sound could be captivating, subtle, authentic? What if sound could be deeper, more dimensional? There's no need to wonder, because you're listening to Dolby Atmos. With Dolby Atmos, audio can precisely move in any direction within this theater, whether the sound sweeps from the back to all the way in front, arcs overhead, or moves anywhere in between. Today, you will feel every dimension. How does that sound?
Górne głośniki robią robotę, one są pod takim kątem, że to idzie w sufit i odbija się do nas. Boczne również w ścianę i odbija się do nas. Trochę tam bałagan. Konkluzja. Urządzenie jest piękne, złote, a skromne. I ja takie chcę, ono tu zostanie, bo mnie się wizualnie bardzo podoba. A dźwiękowo również. To najlepiej grający soundbar z marki ULTIMEA, moim zdaniem. Na dzień dzisiejszy, no bo nowości już widzę, już coraz nowsze są modele, ale ten jest bardzo zaawansowany technicznie, niedrogi, piękny, no czego tu więcej chcieć? Okej, Maru, ktoś może powiedzieć, że a, opowiadasz yy, prawdziwe kino. No tak, można. O, proszę bardzo, jeden głośnik, minimum tysiąc pięćset złotych, trzeba będzie przynajmniej cztery. Naprzód dodatkowo dwa głośniki przednie to jest pięć tysięcy minimum, minimum. Centralka trzy tysiące minimum, subwoofer kolejne trzy tysiące, amplituner pięć tysięcy, no i to tak można, to wiesz, no to jak chcesz, to można, prawda? Tylko że no nie każdy chce wydać takie kwoty na audio i żona też może nie pozwolić, no bo pudła będą stały w salonie. No właśnie, to niesymetrycznie, a soundbar może jeszcze przejść pod tym telewizorem, jeszcze się zgo- zgodzi, a jak się zgodzi, to również się może zgodzi na niedużą kwotę, bo to nie jest drogie. Cena do jakości jest niesamowicie genialna. Znajdź mi drugi soundbar, który ma upfiring speakers, czyli te do, do góry, do bo, z, w bok, do przodu i do góry, za te pieniądze. Nie ma. Nie ma nic. I'm ready. Linki w opisie, kody rabatowe również w opisie, dość duże kody rabatowe. Jest dobrze. Ale wchodzą nowości, więc może będzie jeszcze lepiej. A i subwoofer możesz dodać jaki chcesz, bo tam jest R C A, więc jak najbardziej. Jak ten jest za mało, to może być i większy.